Przyłączam się do tej akcji z największą przyjemnością. Myślę, że Zabrze jest kojarzone z przemysłem ciężkim, z górnictwem. Przecież to miasto, w którym jeszcze nie tak dawno było 8 kopalń. Dziś wprawdzie to już historia, ale myślę, że to dobre wspomnienie pozostało. Tak więc stop hejtowi, nie oczerniaj górnika.
Górnik Zabrze sam się do nas zgłosił, że uważa, że akcja jest cenna i należy ją propagować. No i gdzie jak nie w tym miejscu. Marzyliśmy zawsze o tym, żeby tutaj się znaleźć. Akcja na początku miała mieć charakter bardzo taki lokalny. Operacyjnie sobie to wymyśliliśmy, to będzie w tych gminach, gdzie prowadzimy działalność. Natomiast rozmach i myślę, że tutaj też nasz główny ambasador, czyli Kamil Glik, przyciągnęli do nas naprawdę grono wielu przyjaciół w tej chwili, jeżeli mogę tu mówić w imieniu Fundacji Mamy, którzy podzielają nasz pogląd w temacie tego hejtu. Stop hejtowi, nie oczerniaj górnika.
Nie byłoby górnika bez górników. Jesteśmy dumni z tej nazwy, tak jesteśmy dumni z naszych górników. Wiele Wam zawdzięczamy, zawsze będziemy z Wami, dlatego stop hejtowi, nie oczerniaj górnika.
Jako klub dołączamy się do akcji. Stop hejtowi.
Nie oczerniaj górnika.
Górnicy, jesteśmy z wami!